W szkole nauczycielka pyta Jasia.
Jasiu, dlaczego masz takie same błędy, co twój kolega z ławki obok?
Proszę panią, bo mamy taką samą nauczycielkę. Mamusiu, dzieciaki w szkole śmieją się ze mnie, że dużo jem.
Synku, nie przejmuj się nimi, ale jedz szybciej zupkę, bo mi wanna potrzebna.
Pani pyta Jasia.
Jasiu, jakiego znasz największego lenia?
A kim jest leń?
To taka osoba, która nic nie robi, tylko stoi i się patrzy, jak inni pracują.
A, to moja nauczycielka od matematyki.
Mąż i żona leżą w łóżku. Żona mówi do męża.
Kochanie, wczoraj byłeś jak nienasycony demon seksu, jak niewyżyty ogier, a dzisiaj to nawet na mnie nie patrzysz.
Kochanie, to przez te zaniki pamięci.
Biedaku, zapomniałeś, jak to się robi?
Nie no co ty, wczoraj po prostu zapomniałem, że jesteś moją żoną. Wchodzę zaspany do kuchni, a tam żonka pochyla się nad piekarnikiem z wypiętym gołym tyłeczkiem i mówi do mnie.
Bierz mnie szybko.
Zdziwiłem się bardzo, ale jak daje, to skorzystam. Po wszystkim pytam się jej, co się stało, że tak nagle chciałaś?
A wiesz, kochanie, chciałam na śniadanie jajko na miękko, a zepsuł mi się minutnik. Mama, a czy człowiek może w ogóle nie jeść? Nie, synku, kto ci taki głupot nagadał? No bo tata mówił, że od ogólniaka nie połykasz.
Sytuacja w pociągu. Siedzi młody chłopak naprzeciwko pięknej kobiety z dużym biustem. Młody gapi się ciągle w jej dekolt. Kobieta wkurzyła się i mówi do niego.
Młody, chcesz w gębę? O tak, z chęcią, a drugiego do ręki.
Sytuacja w szpitalu. Facet po porodzie żony pyta lekarza. Panie doktorze, kiedy będziemy mogli uprawiać seks? Za 20 minut kończę dyżur. Będę czekał na parkingu. Facet jechał pociągiem z szóstką swoich rozwydrzonych dzieci. Darły się i skakały po siedzeniach. Jechała z nimi starsza pani. W końcu udało mu się je uspokoić i posadzić na swoich miejscach. Zmęczony padł na siedzenie. Starsza pani patrzy na niego i mówi.
To wszystko pana dzieci?
Wie pani, pracuję w fabryce prezerwatyw, a to są zwroty od klientów. Jaś z Małgosią wybrali się w góry na wycieczkę. Na cały tydzień zamieszkali w górskiej chatce. Ale że było bardzo zimno, to Jaś poszedł po drewno. Gdy wrócił ze skrzynką drewna do chaty, od progu mówi.
Kochanie, jak bardzo zmarzły mi dłonie.
Małgosia na to.
To włóż mi je między uda i się ogrzeją.
Drewna nie starczyło na długo i Jaś musiał iść kolejny raz. Gdy wrócił, mówi:
Małgosiu, ale zmarzły mi dłonie.
Małgosia wkurzona tą sytuacją mówi:
Może niech w końcu zmarzną ci uszy.
Siedzi Jaś i Małgosia na ławce. Jaś namiętnie obmacuje jej plecy.
Jasiu, co ty robisz?
Szukam piersi.
No przecież są z przodu.
Tam już szukałem. Facet łowi ryby nad rzeką. Podchodzi do niego jakiś gość i pyta: Widział pan taką ładną kobietę z dużym biustem ubraną w mini spódniczkę? Tak, widziałem, ale już jej nie ma. Dziękuję, biegnę, może ją dogonię. Nie sądzę, dziś nurt rzeki jest bardzo mocny. Facet żył na bezludnej wyspie ze świnią i psem. Po 2 latach poczuł zew natury. Postanowił, że dobierze się do świnki. Ale nie mógł tego zrobić, bo ciągle pies go gryzł w nogę. Rzucał patyk daleko, aby pies pobiegł po niego, ale pies był taki szybki, że to nic nie dawało. Pewnego dnia, idąc sobie z psem i świnką po plaży, zobaczył, że ktoś się topi. Popłynął do tej osoby i ją uratował. Okazało się, że to piękna blondynka ze świetną figurą. Kobieta mówi do faceta:
Uratowałeś mnie, zrobię, co zechcesz.
Facet myśli chwilę i mówi: Weź tego psa i idź z nim na spacer.